Pięć centrów wolontariatu powstanie w gminach z obszaru działania lokalnej grupy działania Krzemienny Krąg, a to za sprawą organizowanego projektu.
Zaczynamy pracować z gminą Bałtów, Bodzechów, Ćmielów, Kunów i z powiatem lipskim. W każdym z tych, z tych gmin i w powiecie powstanie jedno lokalne centrum wolontariatu, które będzie miało pewną wspólną metodologię pracy, pewną wspólną jakby linię edukacyjną, koordynacyjną, ale też chcemy, żeby w tych różnych miejscach, w których zasiewamy taką ideę tego wolontariatu długofalowego.
Realizacja projektu rozpoczęła się od dwudniowych warsztatów dla koordynatorów wolontariatu oraz dla młodzieży szkolnej.
To są zajęcia dla koordynatorów wolontariatu, głównie wolontariatu uczniowskiego. Chcemy poznać dotychczasowe formy wolontariatu, zastanowić się nad tym, co można jeszcze robić w wolontariacie, także prześledzić obszary problemowe i robimy to <clears throat> w formie aktywnej, z włączeniem gier zabaw, po to, żeby również takie elementy jak gry, zabawy, sport, ruch wykorzystywać mocniej w wolontariacie i odkrywać nowe przestrzenie wolontariatu, które być może nie są jeszcze odkryte.
Warsztaty mają na celu wyrobienie systematyczności i kreatywności.
Myślę, że takie warsztaty koordynatorom dadzą to, że będą miały więcej, mieli więcej pomysłów na działania wolontariackie z wolontariuszami w szkołach. Dodam, że są to szkoły podstawowe, więc uczniowie to są w wieku no, do piętnastego roku życia. To są młode dzieciaki, które dopiero wkraczają w swoje dorosłe życie. Można zaszczepić w, nim, w nich chęć pomagania, ale również też y, taką obowiązkowość, systematyczność, no bo jednak wolontariat, jeżeli ktoś się zobowiąże do czegoś, no to uczy automatycznie też y, tego, że no jeżeli czegoś się, y, coś się obiecało, to trzeba to wykonać.
Projekt zakłada też w każdym z tych miejsc finansowanie akcji społecznościowych.
Zachęcamy metodologicznie, ale również finansowo do tego, żeby coś wymyśleć, coś wymyślić dla swojej lokalnej społeczności w, taki, w takim duchu wolontarystycznym, w służbie wolontariatu, i będą też w ramach tego projektu systemowe, systematyczne szkolenia już na terenie każdej z, z gmin, zarówno dla <clears throat> wolontariuszy, jak i też dla koordynatorów.
Projekt pilotażowy będzie realizowany do maja. Na jego realizację pozyskano pięćdziesiąt tysięcy złotych.